Veronika Castro i Ignacio López Tarso w filmie Prawo do narodzin w pozostałych rolach. Ven que hay un lugar que es para ti, eres como un sueño que el amor me dio en un peso, la semilla de un cariño, como no hay otro en este mundo, quiero estar siempre a tu lado y descubrir. Według powieści Feliksa Kajneta, prawo do narodzin, adaptacja, zdjęcia, reżyseria Raul Araisa, produkcja Już ja Ci wszystko ułożę, doktorku. Ja to pozanoszę. Najpierw wyjaśnisz mi, dlaczego się obciskujesz z tym typkiem. Odpowiadaj. Alberto to mój narzeczony, tak? Mamy się pobrać. Co ty powiesz? Przepraszam, że ci tego wcześniej nie mówiłam, ale choroba dziadka wytrąciła cię z równowagi. Zrobiłaś się nerwowa. Tata radził, żebym o Albercie powiedziała ci później. Więc on już wie. Mogłam się spodziewać. Zawsze stawiałaś go wyżej niż mnie. Nie, to nieprawda. Twierdzisz, że kłamie? Nie chciałam tego powiedzieć. Przekręcasz moje słowa. Chciałaś. A teraz się wymigujesz. Jak mogłaś dać się zwieść takiemu z zeru pod naszą nieobecność? Alberto nie jest zerem. To lekarz. Pragnę go. A ja nie, zwłaszcza nazięcia. Nie jesteś pełnoletnia, więc zabraniam ci tych kontaktów. I więcej ani słowa. Mamy się pobrać. Mowy nie ma. Bóg mi świadkiem, że nie dopuszczę do tego. I nie próbuj prosić o pomoc ojca. Już dosyć napsuliście mi krwi. Chodź tu, mówię do ciebie. Zapomnij o ślubie. Dlaczego nie mogę jej bronić? Matylda nas zniszczy. Biedna, zgorzkniała kobieta. Nigdy nie umiała kochać. A teraz, I już jest za późno. Dlatego nie znosi tych, co kochają naprawdę. I źle to pojąłeś. Jak to? A tak się łudziłem. Znów pije? To co? Nie wszystko stracone. Limonta mówił, że się nie afiszuje jak dawniej. Poszedł na spotkanie anonimowych alkoholików i wrócił ożywiony. Sam słyszałeś. Bardzo wierzy w uzdrowienie mojego syna. Gdyby mógł cię tym zarazić, ja chcę wierzyć, przysięgam, ale jak mam to okazać? Spróbuj mu pomóc. Nie wymagaj, tylko zaakceptuj go. Można? Mów co chcesz, ale moja córka nie wyjdzie za klepiącego biedę łapiducha. Mylisz się. Alejandro przekazał mu gabinet i od tego czasu ilość pacjentów wzrosła. Wujek przekazał mu? Oszalał. Skąd ma do niego takie zaufanie? Jorge Luis Armenteros mu go polecił. Ach, tak. A ten skąd go zna? Przyjaciel rodziny, czy jak? Nie wiem. Nie zapytałaś? Wpuściłaś go tu nie wiedząc skąd się wziął? Przyjechał do Veracruz niedawno z matką wdową. Tyle wiesz? A jej nie znają? Kim są jej przodkowie? To nasza krew. Alberto to mój wnuk. Clemencio, broń go przed tą wariatką. Ojciec zwracał na to baczniejszą uwagę. A to on go tu sprowadził. Myślisz, że zrobiłby tak z bylekiem? Nie, ale szkoda, że nie może nam wyjaśnić motywów. Bo to syn Marii Eleny. Odczep się od niego. Nikt inny nie da tyle szczęścia tej adoptowanej dziewczynie, którą podajesz za swoją córkę. Nie rozumiem, jakim cudem ten Limonta załadnął wujkiem, Jorge Luisem i tatą. Tacie uratował życie. Przy ataku? Wcześniej. Tata miał wypadek i Limonta oddał mu swoją krew. To wystarczyło, by wujek i Jorge Luis tak za nim obstawali. Słyszałam też co innego, ale to tylko plotki nie warte powtarzania. Plotki o Limoncie? Powiedz mi. Jorge Luis tak go szanuje. Niektórzy podejrzewali, że jest jego ojcem. Ale Alejandro mówi, że nieprawda. Limonta, synem Jorge Luisa, mówię, że to plotki. Armenteros zaprzeczył. Więc nie powtarzaj dalej, bo z tego idą pomówienia. Pomówienia. Nie ma dymu bez ognia. Jasne, Oswaldo, wchodź. Witam cię serdecznie. Pewnie chcecie porozmawiać. Zobaczymy się później. Lepiej się czujesz? Średnio. Chyba z powodu ostatniego ochlaju. Parę tygodni nie brałem nic do ust u anonimowych alkoholików. Mówią, że takie nawroty picia się zdarzają. Cieszę się, że tam chodzisz. Serio? Tak, pytałem o nich. Jeśli ktokolwiek może pomóc ludziom z takim problemem, to tylko oni. Fakt. Tato, pracuję i nieźle zarabiam. Gratuluję. To mniej niż połowa kieszonkowego, jaki mi dawałeś, ale jestem dumny. Wiem. Owoc własnych rąk. Naprawdę? Rozumiesz? Tak. Wiele ostatnio zrozumiałem po rozmowie z Twoim przyjacielem, Limonto. Opowiadał Ci o mnie. Nie miej mu za złe. To dobry chłopak. Wiedział, że martwię się o ciebie. Do tego stopnia, że dałeś moje zdjęcie do gazet. Właśnie. Wtedy mnie odszukał i zawiadomił, że u niego mieszkasz. Przyszedłem, bo chciałem pożyczyć 50 tysięcy. Nie pytasz na co? Powiesz mi, jeśli będziesz chciał. Na adwokata. Alberto ma problemy. Jakiś gałgan, którego operował, pozwał go do sądu za błędy w leczeniu. To nieprawda. Nawet gdyby, przy takim oskarżeniu potrzebuje dobrego adwokata. Powiedz mu, że dostanie mojego. Nic go to nie będzie kosztować. Robisz to dla mnie i dla niego. Zachował się wobec ciebie jak brat. W takim razie zwracam ci to. Zatrzymaj. Przyda ci się. To było dla Alberta. Dasz dużo więcej, więc dziękuję. Skoro zaczynasz we mnie wierzyć, to i ja sam zacznę. Cześć. Zaczekaj. I już nic. Powodzenia, synku. Na razie. Skoro mama ci zabroniła, nie powinnaś tu przychodzić. Ona nie może tak postępować. Może i postępuje. Trzeba ją powstrzymać. Tylko cierpienie może to zrobić. I zrobi. Oby nie za późno. Rozmawiałaś o tym z tatą? Tata nic nie poradzi. A babcia trzyma stronę mamy. Tylko w twojej sprawie. Co do mnie i Alberta, nie. Babcia bardzo go lubi i pomoże mi ocalić to uczucie. Nie, Krystyno. Tylko my sami możemy bronić naszych uczuć zębami i pazurami. Byle tylko było czego bronić. Nie znam doktora Limonty, ale chyba wart jest tej walki. Co mam zrobić? Rozmawiałaś z nim już? Nie. Najpierw przyszłam do ciebie po Zatem słuchaj. Rzeczywiście nie jesteś jeszcze pełnoletnia. Ale na szczęście czas spłynie i niedługo przestaniesz być zależna od rodziców. Także w kwestii ślubu. Nie chcę z nimi zrywać. Nie chcę, żeby znieważali moje uczucia, żebym musiała iść z domu wbrew ich woli. Zrobiłabyś to? Pewnie. Gdybyś pokochała kogoś, nie rzuciłabyś dla niego wszystkiego? Dawno temu byłam to gotowa zrobić. I co? On mnie nie kochał. Tylko udawał. Okropne. Zawierzyć komuś na oślep. Być gotową na wszystko. Dla kogoś, kto nie kocha. Z Albertem będzie inaczej. On mnie nie zawiedzie. Oby tak się stało. Przyprowadzi go kiedyś. Chciałabym go poznać. No i przyszedłem cię zawiadomić. Nie myśl, że jestem niewdzięczny. Przecież tyle dla mnie robicie. Ty przede wszystkim. Wyobrażam sobie, ile cię kosztowało, żeby pójść do niego z taką prośbą. To prawda. Ale cieszyłem się, że to zrobiłem, gdyż bardzo chciałem się z nim zobaczyć. Dlaczego mówisz, żebyśmy nie myśleli, że jesteś niewdzięczny? Umówiłem się z innym adwokatem. Nasz jest bardzo dobry, nie wątpię. Ale ten też zrobił dobre wrażenie. Co mówił? Nie próbował mnie oszukać. Mój przypadek jest trudny i mogę zapłacić całym moim prestiżem. Zdaniem adwokata, im potrzebni będą świadkowie na to, że Pedro Reyna umiera wskutek operacji. Tego żaden lekarz nie jest w stanie powiedzieć. Reyne przywieźli w krytycznym stanie, bo długo zwlekał z operacją. Wiem. Ale czy inni lekarze to wiedzą? Niektórzy mogą pomyśleć, że była w tym i Twoja wina. Mam pewną nadzieję. Porozmawiam z nim jeszcze raz. Może się namyślił i wycofa skargę. Wiesz, kto za tym stoi? Kto płaci? Ojciec Amelii. Nie protestujesz? A co mi to da? Chcę uniknąć większych tragedii. Na twoim miejscu rozkwasiłbym mu pysk. Tego właśnie nie chcę robić. Posłuchaj. Tak jak było, Ricardo, bez zmian. Cieszę się, że dzwonisz. Chciałabym się z tobą spotkać bez Matyldy. Porozmawiać o Krystynie i doktorze Limoncie. Tak. Mówiła, że już o tym wiesz i że radziłeś, by Matylda na razie się nie dowiedziała. Pech. Zobaczyła ich, jak się czule żegnają. Tak. Wściekła się na Krystynę. Sama ci opowie, gdy wróci. Ale zastanówmy się, jak jej pomóc. Dobrze. Dziękuję, Ricardo. luego. Tak, kochana Klemencjo, tak powinnaś postępować. Ricardo to dobry chłopak i pomoże ci, a Krystyna wyjdzie za naszego wnuka. Dziwne, żadna nie dotarła jeszcze do domu. Dokąd mogły pójść? Krystyno, co tu robisz? Co się dzieje? Nie płacz. Kochanie, powiedz, co się stało? Amelia coś podejrzewa. Mówi, że jesteś zbyt spokojny. Twoja obojętność ją dziwi, skoro powiedziała ci, że wyjdzie za Limontę. Niech myśli, co chce. Boję się. Coś się stanie, będą problemy. Odbierzesz? Dom państwa Montero słucham. Kto? Profesor Armenteros. Jak miło, że pan dzwoni? Już chwileczkę. Chcesz z nim rozmawiać? Jasne. Momencik. Cześć, miło Cię słyszeć. Zmienisz zaraz zdanie. Co takiego? Chcę, żebyś wycofał skargę przeciw doktorowi Limoncie. O czym mówisz? Wiesz dobrze, płacisz jednemu ze swoich byłych pracowników, żeby go oskarżył. Nieprawda. Owszem, prawda. Mogę to udowodnić. Zostaw go w spokoju. Masz mu za złe, że spotykał się z Amelią, ale nic nie usprawiedliwia tak podłego odwetu. Gdzie twoje zasady moralne? Nie pozwolę, żebyś tak się do mnie odzywał. Czy to moja wina, że jakiś były podwładny ma coś za złe temu doktorowi? Dlaczego go bronisz? Będę bronił każdego, wobec kogo posuniesz się za daleko. Alberto Limonta to świetny lekarz. Spytaj kogo chcesz, kuzynów, lekarzy. Nie prześladuj go z powodów czysto osobistych. Jesteśmy przyjaciółmi, ale nie wtrącaj się w moje problemy rodzinne. To już nie twoje problemy. Limonta żeni się z Krystyną Del Rio. Zobaczymy. I to wkrótce, gdy rodzice Krystyny dowiedzą się, że Limonta jest synem murzynki. To syn wspaniałej kobiety, którą kocham i szanuję. Nie łudź się. Obojga będę bronił jak własnego życia. Tyle chciałem powiedzieć. Przemyśl to sobie. Wiesz, że zawsze dotrzymuję słowa. Kiedy weszłaś? W samą porę, by usłyszeć, jak bronisz swego syna, doktora Limonty. Mylisz się, sądząc, że ożeni się z Krystyną. Tego się nigdy nie doczekasz. Był to film z serii Prawo do Narodzin, wersja polska, Studio Publishing.